Cześć misiaczki, z tej strony Fistakowa i, i słuchajcie, em, może umówmy się tak, pozostawimy to bez komentarza. Pamiętacie, jak e, rok temu obiecywałam wam, mniej więcej rok temu obiecywałam wam serię z The Sims trzy, e, więc postanowiłam, że może warto w końcu tą serię nakręcić. I tutaj znowu pozostawię to bez komentarza. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie, o co chodzi. E, chciałabym, żeby seria ta ukazywała się regularnie. I tak to jest moja rodzina. Tutaj ona się wydaje bardzo, bardzo duża. No, ale ten pan i ta kobieta są współlokatorami. E, my sobie tutaj stworzymy nową rodzinę. E, może gdzie będziemy grać? Hmm, troszkę tego tutaj mam. Chyba nie grałam jeszcze na tym świecie. Nie wiem, jakie tutaj są e, w ogóle lokalizacje, ale na nim jeszcze nie grałam. On jest dostępny w store zupełnie za darmo. E, wszystkie jakieś linki do mojego profilu, jakie dodatki posiadam, będziecie mogli znaleźć w opisie filmu. A więc okej, zaczynamy tutaj. E, tutaj będzie to ładowanie ekranu. Ja mam trochę tych dodatków jednak, więc to się będzie chwilę... Okej, więc mamy załadowaną grę. Nie pokazywałam wam tego całego ekranu, wczytywania miasta, bo... No cóż, pewnie już wiele razy widzieliście to. Teraz tak strasznie dużo youtuberów prowadzi e, serię z, z The Sims trzy, że, że to, to, to nawet nie ma po co tego pokazywać. Jeszcze tak e, w formie wytłumaczenia, jeśli będziecie słyszeć tutaj jakieś dziwne dźwięki, e, to, to są moje dwa malutkie kociaczki, które teraz, teraz mam i, i one tutaj biegają sobie wokół, nie mogę ich zostawić samych. E, I, i jakby, to, jakby coś tutaj miauczało albo coś, to ja was bardzo przepraszam. Okej, więc stworzymy sobie rodzinę. Mm, znowu ekran ładowania, jak ja tego nie lubię. Stworzymy sobie rodzinę, no i chyba hmm, nikogo to nie zdziwi, że zrobię sobie kobietę. Eee, <laughs> tylko słuchajcie, bo jest taki problem, bo ja nie wiem, jak ją nazwać. Eee, tak naprawdę to nie mam najmniejszego pomysłu na to i może... W ogóle moim założeniem jest stworzenie takiej serii z The Sims trzy, w której to wy kierowalibyście, co dalej stanie się z Simami.
Azutep.
Odcinki będą tak około piętnastu minut, będziemy tam dochodzić do jakiejś akcji i potem bym was prosiła, Na koniec odcinka, wiecie, będą dwie albo trzy możliwości do wyboru, co ma zrobić w tej chwili Simka, czy tam Sim. Znaczy Simka, no bo to będziemy na razie kierować nią. Zobaczymy, jak to dalej się rozwinie. I to Wy będziecie decydować. Komentarz, który uzyska najwięcej głosów w momencie, kiedy będę się zabierać do kręcenia kolejnego odcinka, będzie po prostu zrealizowany. Więc tak, ja zabieram się tutaj za taką, za takie szybkie stworzenie sima, puszczę Wam to pewnie w przyspieszeniu i wracam do Was, jak już wszystko będzie gotowe, jak nasza kobietka będzie gotowa. Okej, no to do zobaczenia za chwilę.
No dobrze, więc, e, stworzyłam simkę, pewnie widzieliście, jak ją tworzę, tak na razie będzie Zetka Iksińska, e, z racji tego, że mam nadzieję, że poddacie mi jakieś propozycje, jak ją nazwać. Jest wróżką, no taka średnia budowa ciała, w sumie to bardziej szczupła niż gruba. Em, ubrania widzieliście, nie będę ich teraz niestety załadowywać, bo no, to by trwało wieczność. Yy, bo wiecie, jak te, jak te ubrania się wolno ładują, no to, to jest jeszcze nagrywanie, to już w ogóle daje takiego powera. Zresztą jak widzieliście, bardzo dużo rzeczy, znaczy bardzo dużo, no w sumie nie tak dużo, ale trochę rzeczy mam ściągniętych z giełdy wymiany, między innymi na przykład ten strój, ale starałam się dawać takie rzeczy typowo z jakichś dodatków. Tam było studenckie życie, była impreza w plenerze, no w każdym razie starałam się, ale niektóre rzeczy są, na przykład stroje kąpielowe w takich podstawowych nawet dodatkach są bardzo brzydkie, dlatego wzięłam sobie ten ze store. E, osobowość, w sumie to tak troszkę namieszałam w tej osobowości, bo jest artystką, jest historyczką, nieodpartą i ma poczucie humoru oraz jest rodzinna, a jako karierę wybrałam mm, zieleńsze ogrody, doprowadzić do wyrośnięcia sto roślin z użyciem rozkwitu e, i osiągnąć dziesiąty poziom ogrodnictwa. No nie jest może to jakiś taki ambitny zawód, ale ona będzie się zajmować spokojnie ogrodem, a nie wiem, można mieć samozatrudnienie w ogrodnictwie? Kurczę, chyba nie, chyba można. Mam nadzieję. Ulubione jedzenie, no to stek z tofu. Nie, stek z serem. O kurczę. A może coś innego weźmiemy? Eee, naleśniki weźmiemy, bo wiecie, y, fajnie jest dostawać ten nastrójnik, że smaczne jedzenie, dobrze przygotowane. Y, wtedy jak mają te swoje ulubione dania podawane, to, to jest lepiej. Jak damy jakieś takie, o nie wiem, risotto z borowikami, to kiedy ona się tego nauczy, no nie? No, roz, ro, ro, muzyka, przepraszam, geek rock, nie wiem, szczerze <laughs> powiedziawszy, która to jest dokładnie. E, może nauczymy ją grać na gitarze, na pewno, przecież sieci społeczne i tak dalej, to wszystko postaram się ją pomalutku uczyć. E, ulubiony kolor turkusowy, tak samo zrobiłam jej takie troszkę turkusowe skrzydełka, podoba mi się ten kolor. E, głos ma taki, taki, taki średni. Czekajcie, jak to, jak to sprawdzić?
Chonbobi Pazzle.
O, taki ma głos mniej więcej. Strzelec to raczej nie ma nic do rzeczy. Ok, więc e, wprowadzimy sobie ją teraz.
Bazoof Nazca.
Jeśli będziecie chcieli, to wyślę Wam ją na giełdę wymiany. Nie jest aż jakaś super e, piękna, no ja jakoś tak po prostu, no przecież zawsze można, znaczy wyglądu już nie można zmienić, ale przecież ubrania zawsze można zmienić. E, teraz sobie wybierzemy miejsce do zamieszkania. O kurczę, tu jest jakaś pusta parcela. Tylko nie wiem właśnie, czy wprowadzać ją do domciu, e, jakiegoś takiego malutkiego, czy jakiś niewielki domek wybudować. Wiecie co, chyba ją wprowadzimy. Nie będę grała chyba na, na swoich budowanych domkach, tylko zagramy całość na domkach, na domkach takich, wiecie, dostępnych w grze. Tutaj był ten, był tani, gdzie on jest? O, taki malutki, akurat dla niej. Daleko centrum? Kurczę, trochę daleko. Hmm. Ten by też był dobry. Ile on? czternaście. A my mamy szesnaście i pół. Umeblowany. A co to jest? Jakaś wieża. Nie, no dobra, no weźmiemy może ten. piętnaście dziewięćset umeblowany. Weźmiemy chyba nieumeblowany i e, ja sobie go tak troszeczkę... Dwie sypialnie, jedna łazienka. Ja go sobie tak troszeczkę, wiecie, e, przemebluję. Okej, czyli jesteśmy tutaj, wchodzimy do gry. Troszeczkę wczytywania, jak to zwykle bywa. I wiecie co, w sumie to ja też na przyspieszeniu y, trochę umebluję ten domek i y, znajdziemy pracę. Zobaczymy, czy można w samozatrudnieniu, czy, czy trzeba będzie szukać. Znajdziemy pracę i będę już kończyć, bo chciałabym, żeby to był taki odcinek wstępu, że się tak wyrażę. No i następne, następne odcinki pojawią się na pewno wkrótce. Może, może już jutro będzie kolejny odcinek. W sumie będę miała troszeczkę czasu. O, wczytuj się, wczytuj się. Tego <laughs> najbardziej nienawidzę w Simsach, że, że po prostu to się tak strasznie długo wczytuje. Aha, no i jeszcze chciałabym Wam powiedzieć dwa słowa, ponieważ yy, no podejrzewam, że zaprosicie mnie też na pewno do znajomych na Simpage'u. Yy, dużo osób mnie już tam ma, mam chyba pięćdziesięciu czterech albo sześciu znajomych, coś takiego. Yy, myślę, że, że, że będziecie też mnie chcieli tam dodać. Yy, oczywiście zapraszam.
A o właśnie, bo czekają już cztery prezenty na nas. W sumie to wiecie co, będę odbierać prezenty z tym, że musimy się jakoś umówić, bo też żeby nie było za łatwo. Może będę odbierać po prostu pierwsze pięć prezentów. Będziemy wysyłać pięć i odbierać pięć. I to będzie takie bardzo sprawiedliwe. I oczywiście pierwsze pięć prezentów to będzie te pierwsze, e, znaczy odeślę po prostu do tych osób, które mi wysłały. Ok, żeby tam nie było jakichś takich większych problemów. Wiem, że to się będą pewnie te osoby powtarzać, no ale przynajmniej mamy taką pewność, że te osoby, które faktycznie te prezenty dostaną, to one grają, a nie jest tak, że wiecie, że tylko zaprosiły, a, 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 a wiecie. Jeśli się będą powtarzać, to znaczy, że te osoby wchodzą do gry i grają. Yy... I pewnie zobaczycie, jak mnie zaprosicie na SimPage'u, że ja mam w sumie tylko trzy gry zarejestrowane, to znaczy to są dwie gry i jeden dodatek. Mam podstawkę Simsów, mam e, to nie z tego świata i mam imprezę w plenerze, ale e, dzięki uprzejmości e, Ani, e, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, mojej widzki, e, udostępniła mi po prostu swoje konto Origin e, i tam e, ona ma wszystkie te gry, które ja tutaj posiadam. E, jedynie co to nie ma właśnie tego, znaczy ma go ode mnie, bo ja też jej oczywiście dałam. E, ma ode mnie właśnie tą imprezę w plenerze, to jest jedyny dodatek, którego ona nie ma, e, więc, więc teoretycznie i praktycznie wszystkie e, e, dodatki mam oryginalne, nie są one jakoś e, ukradzione, czy jakoś tam, nie wiem, w jaki sposób zainstalowane z jakichś torrentów, także tutaj proszę bez żadnych oszczerstw w moją stronę. Ja będę się starała na bieżąco jeszcze te dodatki uzupełniać. W planach mam jeszcze kupić właśnie cztery pory roku. Eee, mam zamiar kupić Zostań Gwiazdą i chciałabym też jeszcze posiadać pokolenia, a oprócz tego jeszcze jakieś dodatki, nie wiem, miejskie życie bym też chciała mieć. Zresztą w każdym razie zobaczycie. Okej, okay. Zobaczymy sobie, zobaczymy sobie te prezenty. Tam jest też propozycja przyjaźni. Wiecie co, jest ich cztery. Dwa są od tego samego kolegi. To wiecie co, wybierzemy? Może po prostu kogoś tam wybiorę. I co my tu mamy? Od Dusiowatej. Dostaliśmy radio. Oczywiście. Ojeju, przepraszam Was, widocznie wczoraj musiałam troszeczkę później wysyłać. No to w każdym razie od następnego odcinka będziemy, będziemy już... Yy, eliksir silnego uzdrowienia, okej. Okay. Będziemy po prostu odbierać pięć i... O! Odbierać pięć i wysyłać pięć, ok? Dobra, to sobie później sprawdzę. I teraz yy, ja za chwilkę wracam do Was, umebluję sobie tutaj na szybciutko ten domek.
Okej, więc tak, <laughs> moi drodzy, jak widzicie, jest bieda, jest bieda, jest straszna po prostu i e, no, musimy jak najszybciej znaleźć sobie pracę. Chciałam jej kupić taką troszeczkę lepszą i ładniejszą sztalugę, w sumie nie wiem, trochę może źle zrobiłam. E, dołożyłam lustro, zmieniłam na prysznic, bo prysznic jest dużo szybszy niż wanna. Łóżko chciałam jej takie w miarę wygodniejsze troszeczkę kupić, bo, bo wiecie, potem mają ten ból pleców, ujemne nastrójniki, no nie fajnie, nie fajnie. E, mam nadzieję, że będzie mogła tutaj zjeść na kanapie przy tym stoliku i tu w kuchni nic nie zmieniałam, dodałam parę lamp, bo ciemno tutaj było okropnie. No i cóż, zostały nam trzy dolary. Teraz e, tak na szybko pójdziemy sobie... E, pracę i profesję. Znajdź pracę. Okej, znajdź pracę, no bo, no bo cóż. Obejrzyj swój telefon. Smartfon, <laughs> tak, taka bieda, nie ma przy czym jeść, nie ma za co krzesła kupić. Eee, no właśnie. Stylistka, nie kobieto, ty chcesz być yy, roślinką. <laughs> Roślinką, chcesz hodować roślinki. A... Dostała prezent, jest Okej. Eee, bieda taka, że nie ma przy czym jeść, ale kurczę, mamy smartfon. Wojskowa, polityczna, muzyczna. W sportowej i muzycznej strasznie, strasznie ciężko idzie rozwój. Wiecie co, <laughs> tutaj właściwie to jak grałam sobie kiedyś w jedynkę, a potem w dwójkę, to bardzo <laughs> często wybierałam tą wojskową, bo było najwięcej pieniędzy do zarobienia i tym razem też tak weźmiemy. Na razie będziemy po prostu simkę rozwijać. E, zarobimy jak najwięcej pieniędzy, poznamy ludzi. Tutaj praca trwa tylko siedem godzin, więc, więc jest okej. Tak? E, podejmij karierę. Cóż, zawsze przecież można karierę zmienić. E, tak, to był, to był Borys. Pamiętacie Borysa? Nie, Borysku, zostaw kluczyki od auta, zostaw. <laughs> Ma taką manię, wiecie, że e, może sobie poczatuj. Aha, to, to wejdź na, wejdź na czat. E, co to? Ty teraz jesteś w godzinach pracy? Aha, nie zaczyna za dwadzieścia trzy godziny. Sport musimy rozwijać. Poczekajcie, jeszcze sobie wejdziemy tutaj do... No bo przecież <laughs> mamy wyposażenie rodziny, tak? Zapomniałam nawet o tym. Weźmy sobie gdzieś tutaj radio, postawmy. O, radio może być tutaj. I mamy tutaj, na szczęście dostaliśmy w prezentach e, tą e, maszynę do ćwiczeń. Okej, i kąpiel z, kąpiel z bąbelkami. Stówkę kosztuje, o kurczę. Można by było sprzedać, ale nie, nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Eee, dobrze, więc może podnoś ciężary. Eee, co? No i <laughs> mamy taki malutki, biedny domek. Zobaczmy w ogóle, jak on wygląda. Nie jest tak najgorzej, no nie? Odkujemy się, odkujemy się, moi drodzy. Nie ma co narzekać. Nie jest tak najgorzej. Eee, co my tu mamy? Właśnie rozpoczęła karierę wojskowa. O tak, będziemy, będziemy sprzątać szalety. Eee, co to jest? Nauczyć się umiejętności pisania. No dobra, chcesz się uczyć, to się ucz. Podjąć nie, kursu nie, bo za drogi. <laughs> Zapisać się na uniwersytet. Wiecie co? No pewnie pójdziemy. Wysłać do tej osoby es em es a. Skąd ty go znasz? E, tego ci na pewno na razie nie kupię. Emanuj aurą ukojenia. Okej, okej, okej. Chcesz to... O, przyszła lama i przyniosła nam prezenty. Pan lama w ogóle odwala, tak? Z tego, co ja tam <laughs> zauważyłam w tym studenckim życiu, że to w ogóle... Tak.
O, no super, super. W ogóle nie wiem, co to jest. Zrób zdjęcie ustawienia, po przeglądaj zdjęcia. Wiecie co? Y, na tamtym save'ie, który wam pokazywałam na początku, y, mąż mojej simki przyszedł do domu właśnie z takim czymś, tylko że ja nie mogę w ogóle nic z tym zrobić. Jak klikam, to nic się nie dzieje. Tutaj na szczęście e, o, nauczyć się umiejętności ogrodnictwo. Co by tu wywalić? To wywalimy, weźmiemy to, bo ty masz y, to związane z pragnieniem życiowym. Higiena nam spada, o. I więc tak, nie piszcie, żebym tam, nie wiem, e, jakieś kody wpisywała czy coś. Nie, gra jest, e, gramy bez kodów, gramy bez, bez jakichkolwiek wspomagaczy. Wszystko sobie sami zarobimy, do wszystkiego dojdziemy sami. Tak, podnoś, podnoś, Zetka. Bekłaś? No nie. Słyszeliście to? Ona bekła. O, masakra, kobieto. Aha, jeszcze <laughs> przydałby nam się ten domek taki, bo e, tam jest możliwość zrobienia, em, jak to się nazywa? No, powiedzcie mi.
Gafu.
Jest... Co? Jest tam możliwość zrobienia tej imprezy w domku wróżek i tam tak ładnie wtedy ta zabawa podskakuje. No ale dobra. Wiecie co? To... O, nauczyła się umiejętności? Unikania pocenia w trakcie ćwiczeń. Właśnie opanowała podstawę umiejętności. Super. Eee, odwiedzić cmentarz. Nie wiem, czemu oni zawsze mają to pragnienie. Zupełnie tego nie rozumiem. Nie będziesz uprawiać joggingu. Eee, więc tak. Zadanie na ten odcinek. Wymyślić imię i nazwisko dla yy, Zetki. Zetki Iksińskiej. E, no chyba, że wam się tak podoba, no to w sumie może zostać. I e, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa!